Dzień dobry kochani, mamy grudzień, mamy vlogmasy, mamy ciemno na dworze już o godzinie siedemnastej, nie mamy śniegu, ale mamy YouTube'a, więc bum, postanowiłam, że sobie nagram dzisiaj film i połączę ten film z ostatnimi dwoma dniami, czyli pierwszy, drugi grudnia, dzisiaj mamy trzeciego grudnia i mam nadzieję, że ten film wleci na kanał dzisiaj, mój, bo sobie tak obiecuję to już od dwóch dni. W tym miesiącu jedziemy, w tym miesiącu, w tym roku jedziemy do Polski na święta, gdzie w Polsce nie byłam trzynaście lat prawie na, w, na święta. Także strasznie się cieszę, ciekawa jestem, jak to będzie, bo no, nie jedziemy konkretnie na święta Bożego Narodzenia, tylko jedziemy dzień po, czyli dwudziestego piątego. Mamy kawałek drogi, więc y, około tysiąc dwieście kilometrów będziemy w trasie, więc im wcześniej wyjedziemy, tym wcześniej zajedziemy i jeszcze trochę spędzimy tego pierwszego dnia świąt y, z rodziną. Ale zostajemy do końca y, grudnia, plus jeszcze kilka dni w styczniu, także fajnie, bo spędzimy sobie też Sylwestra razem. Niko już spędził tak w zeszłym roku yy, święta, no ale ja nie, więc chciałabym spędzić w końcu święta w Polsce. Zobaczyć, jak to jest, co się zmieniło, co się nie zmieniło, co jest nowe, co jest stare i spędzić czas trochę z rodziną. Nikolas już śpi. Przygotował mleko i ciasteczka dla świętego Mikołaja, żeby w końcu Mikołaj mógł odebrać yy, list. I muszę zrobić śniegowe kroki. Teraz nie wiem jak. A, śnieg sprayu. Okej. No to ja jeszcze trzeba coś wymyślić z elfem. Jak na razie przykleiłam go do drzwi. I się zastanawiam, co zrobić. O, zrobiłam takie te. Teraz robimy ślady. Mam nadzieję, że to wyjdzie. O, jakie śliskie. Okej. I co teraz? Dobra. Ale to śliskie. Tak naokoło, ale to miałam mycia, ja Jezu. O! Się poślizgłam. No Mikołaj też się mógł poślizgnąć. Tak to będzie wyglądać. O, mam nadzieję, że nawet okej.
Później się ubierę.
No.
Hmm?
Co to za ślady? To chyba jest śnieg, Nikolas. To jest śnieg.
To chyba mąka albo...
Nie, to jest chyba śnieg z Laponii. Zobacz, to jest chyba śnieg z Laponii.
Albo z Polski.
No z polski śnieg? No co ty?
Wypiły jadł ciastka dwa.
I wziął twój list. Jeee, chodź, idziemy dalej.
Ciekawe, gdzie jest elf.
Nie wiem, nie widziałam go dzisiaj.
Może jest gdzie indziej.
O nie!
Nie, no znowu szalał.
Co on zrobił? Nikolas jeszcze nie wie, że przyszedł do niego kalendarz adwentowy z Sonika. Mamy trzeciego grudnia, tak jak już mówiłam. On ma już jeden kalendarz z Kinderka, drugi kalendarz z Harry'ego Pottera. Teraz jeszcze będzie miał Sonika, bo zobaczył go u Kredki, więc nie miałam wyjścia. Idę mu pokazać. Zobaczymy, co zrobi.
Kalendarz Sonika!
Dawaj. Gdzie masz numerek jeden?
O, mocno.
Przymocowane są. Dobra, to zaraz to odtegujemy. Dzisiaj mamy trójkę, więc jeszcze musisz żeby, o, wziąć sobie dwójkę i trójkę otworzyć. Tu musisz podważyć poza paluszkiem.
Nie dam rady.
No, masz.
O. Blok. Na dalszą.
Co to jest? Pokaż.
Wtedy będzie się mieć więcej serduszek tutaj.
A to jak telewizor wygląda. A trójka?
Milo metalowy Sonic.
Super! Zaraz wyciągniemy. A otworzymy od razu Harry'ego Pottera. Daj kalendarz z Harry'ego.
Harry'ego?
No. Ale dużo te zabawki.
Oczywiście. Jeszcze będziemy potem mogli.
Dobra. Nie ma tak zaradna matka i dobry nóż. Dobra.
To jeszcze czas na trójkę.
Tu proszę, wyciągam ci. A to co?
Czas na trójkę.
Na trójkę. Co mamy w trójce w Harrym Potterze? Trochę się rozerwał. Co to jest?
Jakiś stół, tylko... Stół jedzenia!
No.
Jeszcze w trójce tutaj.
Dobra. I mamy trójkę z kinderków.
Renifer od Mikołaja.